Bardzo ważny i bardzo uroczysty jest to dzień dla Katowic, dla całego województwa śląskiego to oczywiście za sprawą centralnych obchodów Święta Wojska Polskiego, choć dla mnie, muszę się przyznać, ten dzień jest wyjątkowy z jeszcze jednego względu. No nigdy wcześniej prezesa Polskiego Radia Katowice, redaktora naczelnego Piotra Ornowskiego nie widziałem w kucharskiej czapce i fartuszku. Panie prezesie, zdradzi pan, po co te przebieranki?
Dzień dobry Państwu. No, lanie grochówki okazuje się nie jest taką prostą sprawą. To naprawdę bardzo, bardzo ciężka praca, a pora taka odpowiednia, bo po 12, żeby może jeszcze nie na obiad, ale na drugie śniadanie skosztować prawdziwej, wspaniałej, wojskowej grochówki, którą nam tutaj Hospicjum Cordis serwuje, nam, wszystkim tym, którzy zdecydowali się spędzić to no już po południe razem z Polskim Radiem Katowice w tym wyjątkowym świątecznym dniu na katowickim rynku. My, proszę Państwa, jesteśmy pod palmami. Wszystkich, którzy mają ochotę na naprawdę znakomite co nieco, zapraszam serdecznie. Tej grochówki wystarczy, mam nadzieję, dla wszystkich, bo mamy jej sporo, do tego jeszcze pajdy ze smalcem, ogórki kiszone. Naprawdę jest fantastycznie, możemy sobie pojeść, żeby potem ze spokojem w brzuchu obserwować fantastyczną defiladę, która przed nami.
Pan prezes mówi, że tej grochówki starczy. Ja nie jestem taki przekonany, bo pan dosyć sprawnie i szybko ją rozlewa. Muszę w związku z tym zapytać, czy było jakieś przeszkolenie wcześniej specjalne, czy poszedł pan na żywioł i po prostu okazało się, że ma pan naturalny talent do nalewania grochówki.
Talentu niestety nie mam, stąd fartuszek u mnie i ta czapka, bo byłem cały, jak to się mówi na Śląsku Cieszyńskim, pokidany, kiedy <laughs> zacząłem nalewać tę grochówkę, ale z każdym nalaniem szło mi lepiej, rzeczywiście. Tyle tylko, że no, trzeba poćwiczyć na siłowni, żeby obsłużyć tyle osób, które ustawiły się w kolejce po to, żeby zjeść coś naprawdę, proszę Państwa, pysznego. W takie upalne południe, jak, może nie upalne, ciepłe południe letnie, jak dziś, grochówka smakuje najlepiej.
Dziękujemy pięknie. Prezes Radia Katowice, redaktor naczelny Piotr Ornowski. No, obowiązki wzywają chyba, bo pan musi wracać do rozlewania.
Do rozlewania, a potem na defiladę oczywiście. Zapraszamy Państwa na katowicki rynek.
Radio Katowice.